Mam różka pierwszego dzisiaj. Taki usmaczek. Ponad kilo. Zawsze to coś na początek. Na podpuchę może być. Czasem też. Kurde, co to jest? Ja pierniczę, jakiś zrzut taki dziwny, tylko chyba zeszłoroczny. Ale wynalazek. Tak tu jeleń skopał i wykopał to chyba. Trzeba by to opłukać gdzieś w potoku. Bardzo dziwne. Tu jest tak jakby może przylepka jakaś była, może z wielotykowca. A to to nawet taka pała. Ja pierniczę, czegoś takiego też się nie widział. Będę gdzieś w potoku to opłukam i pokażę bardziej, co to jest. Ciekawe. Kurde, ładny dwunasty. I tu przez potok. Kurde, jest drugi. Ja pierniczę. Idę. To taki ze dwa i pół kilo spokojnie. Podobna parka będzie do, do mojej wczorajszej parki. Ten, kurde, prawie szesnastek. Ale fajnie. Ale fajnie. Znowu parka. Z pięć kilo spokojnie powinna ważyć. Dobra. Gdzieś tu mam tego wynalazka. Jeszcze. Niedawno go opłukałem. Kurde, takiego zrzuta to jeszcze nie mam. I chyba nie znalazłem takiego dziwoląga.
Dobra. Dzisiaj się już bardzo nie sklapałem, tak jak wczoraj. Dobrze się parka fajna trafiła. Las mokry, ocieka jeszcze po wczorajszych opadach, ale już jest fajnie dziś. Spokojnie pięć kilo to powinno ważyć. Na urodę to jest ładniejsza od wczorajsza, bo taka bardziej symetryczna. Gruby taki, kurde, nie, nie duży, ale taki dość krępy. Byczek go. Róże duże. Fajnie. Prawie trzy kozły przy samej drodze. Tu jest w krzakach gdzieś drugi, a trzeci był tu. Nie wiem, co ja nagrałem, dziś mi się aparat wyłączył. Jeszcze gdzieś taki mały był, najmniejszy z nich. Może wylezie. No, są wszystkie trzy. Się zebrały.
No dobrze i tak fajnie było. Jeszcze wracać chcesz. No i sobie poszły fajnie i tak się udało. Nawet nie sądziłem, że się tak udało. Musiałem cofać i one stały.